Cześć! Pokażę Wam dzisiaj trochę więcej mojej nowej dzielnicy, czyli Rawai, oraz powiem trochę o porze deszczowej, ponieważ maj to niestety nie jest dobra pora, żeby przyjechać na Phuket. Pada właściwie codziennie, przeważnie w nocy, ale też zdarzały się takie dni, w sumie ostatnie jakieś pięć, sześć, kiedy padało codziennie, tak nie wiem, do trzynastej, czternastej rano się wstawało, było ciemno, aż nie wierzyłam, że jestem w tym samym miejscu. A jednak, zaraz wszystko Wam powiem. Zaczynamy! <laughs> To najpierw miejsce, do którego mam najbliżej, czyli jeziorko Nai Harn. Bywam tutaj codziennie. W ogóle to jest idealne miejsce dla miłośników biegania, bo całe okrążenie ma jakieś dwa i pół kilometra. Wieczorami czy rano jest tutaj mnóstwo ludzi. Tam na środku jest jeszcze taki rezerwat przyrody plus świątynia, oczywiście teraz zamknięte. Ale powiem Wam szczerze, że Nai Harn jest taką dzielnicą trochę, no niezbyt typowo lokalną, bo tutaj jest większość obcokrajowców, ale ja osobiście się czuję tutaj w miarę dobrze i bezpiecznie, jak chcę gdzieś dalej jechać, poznać klimat, w sensie już poznałam, wiecie, taki typowo tajski, już byłam w różnych miejscach, um, ale tutaj jak najbardziej mi się podoba, więc jeżeli ktoś szuka też takiego spokojnego zachodniego stylu życia, gdzieś sobie tutaj przyjeżdża na wakacje, to myślę, że też będzie zadowolony, więc pokażę Wam jeszcze oczywiście dalsze miejsca, chodźmy. To jest plaża Nai Harn, którą widzieliście już we wcześniejszym vlogu z Kamilą. Tutaj wjazd na tą część jest zamknięta, przed chwilą to widzieliście. I ona tutaj prowadzi na punkt widokowy, o tam, oraz na ten półwysep Promthep Cape. Widzicie, tam w oddali jest parking, z którego przyjechałam. I nie każdy wie, że wystarczy skręcić dalej w lewo, przejechać dróżką, żeby widzieć plażę z drugiej strony. Ale powiem wam, że tu jest taka piękna turkusowa woda dzisiaj, bo świeci słońce. No nie zawsze tak będzie w porze deszczowej, ale dzisiaj naprawdę wyjątkowo ładnie. I jakieś trzy minuty dalej można podziwiać drugą plażę. Ao San się nazywa. I tutaj się dojeżdża do tego znaku, ale w sumie jest informacja, że wiecie, plaża jest zamknięta, tylko knajpa jest czynna, ale zobaczymy. Ja tu sobie pójdę z boku, może nikt nie zauważy, co? Zdradzę wam, że to jest właśnie ta plaża, na której ostatnio nagrywałam Q and A. Ona jest taka naprawdę malutka, wiecie. Tu jest taki pas z leżakami. Oczywiście wszystko nieczynne. Tam jest knajpa, gdzie można coś zamówić. Ale plaża jest taka trochę zanieczyszczona, wiecie. Ale jak nikogo nie ma, to i tak fajnie sobie tutaj przyjechać. Tutaj jest znak, że powinno się utrzymywać czystość, nie wyrzucać śmieci. A obok te śmieci po prostu ludzie palą. Dobra, to chyba przerwa na kokosy musi być w takim miejscu. Widzicie, a na tym wielkim kamieniu suszą sobie mięso w pojemnikach.
Przyjechałam do miejsca, które się nazywa Roost Glamping, czyli wiecie co? Taki luksusowy camping w stylu zachodnim. Co prawda teraz namiotów nie ma. Pytałam obsługi i mi powiedziała, że tylko jest kilka tam dalej dla obsługi. No a samo miejsce nie funkcjonuje, wiecie dlaczego? Bo nie mogą przyjmować gości, bo to były takie namioty wieloosobowe. W ogóle tutaj nocowała moja koleżanka, z którą byłam na James Bondzie. Mówiła właśnie, że jest super klimat, co w sumie się zgadza. Więc fajnie sobie tutaj można żyć z naturą. Noclegi też nie są jakieś drogie, co prawda pewno wyższe trochę niż w hostelach, bo płacicie po prostu za widoki i za miejsce, ale ciekawy koncept.
It's up to us. So won't you give me your emotions? You've been hiding them for way too long. Don't know what it'll set in motion, but sometimes you've got to risk it all. Just give me your emotions. I don't know if we can take the fall.
Widzicie? A ten kotek ma normalny długi ogon, a nie krótki taki azjatycki.
So total us we have a twenty-two tent.
Aha.
We have private with aircon, and also we have the private bathroom.
Mhm.
Yeah, and private tent. And here upstairs we have the private tent, but share bathroom. And also we have the share tent and share bathroom.
Mhm. Yes.
But so right now we move the tent. We move the tent because <laughs> it's Corona virus.
Uh, yeah, yeah.
<laughs> Yeah. And uh, we cannot uh, open the booking. We cannot uh, take the customer come to stay.
Mm-hmm.
Yeah, we have to we have to move the tent first. And also maybe next month or something we can open again.
But, uh, you know, it's a rainy season right now, so I think it's not easy.
Yeah, now the rain seasons. So if raining come, we have to cover, cover, yeah.
Mm-hmm.
And also when the customer come to stay, when them going out, need to close the zip up all the time. Yeah, yeah.
Ah, okay. Uh, are you from Phuket?
No, no, I'm not from Phuket. It's my hometown from Isan.
Mm-hmm.
Isan is far from the Bangkok about uh, seven hour. Yeah, but it's very far from Phuket.
Uh-huh.
Yeah.
So why do you work here right now?
Uh, the, I'm working here. The first I'm work, not working the this place. I come with my friend to stay.
Mm-hmm. Yes.
It's really nice place and I like it's quiet and yeah.
Yes. Uh, so how long do you stay here?
Uh, I'm stay here much about uh I think eight month or nine month now. Yeah.
Okay, yeah. <laughs> How old are you?
<laughs> I'm twenty-nine and this year thirty. <laughs> Yeah.
Really? I'm also twenty-nine.
<laughs> Yeah.
<laughs> But you look Very, no, young, very nice.
Yeah, I'm because I think I maybe I'm play the sport. I like to to go to gym, play sport or something.
Yes, me too, me too.
<laughs> Yeah, yeah.
<laughs> What kind of sports do you recommend here in Rawai? Because I saw there are many of, you know, sports club or something, but these are quite expensive, I guess.
In yeah, yeah.
Yeah.
I'm go gym. Then sometimes I'm go do Muay Thai or gym, and also like Muay Thai Muay Thai club.
Wow. Which Muay Thai club?
And sometimes I go maximum gym in Patong, and also like I'm play volleyball beach.
Uh-huh.
Yeah, volleyball beach.
Ah.
Yeah. This for the chili. It can go up a little bit now.
Uh-huh. Wow.
Yeah. Juice or some yeah, juice. It's really very good.
What was the name of this flower?
Oh, this one like them call the I think butterfly flower. It's yeah.
Butterfly. Mhm. Widzę, że tutaj dalej rozdają darmowe jedzenie. <laughs> Yes, hello. So, do you still have free food for people?
Yeah, yeah.
Oh. Is it the, from the government?
No, from our office.
No. Ah, from your office.
Yes.
Oh. Widzicie, tutaj nadal rozdają jedzenie, obiady plus napoje, ciasteczka. Mhm. Ale to nie jest inicjatywa rządowa, tylko tej prywatnej tutaj firmy, która buduje kondominium dla, dla ludzi. To miejsce chyba znacie, Promthep Cape, gdzie byłam w sumie dwa miesiące temu. Jak to zleciało! A tam dalej widać Buddha Island, gdzie byłam na wypadzie z dziewczynami. Widzicie, to jest bardzo blisko tutaj od Rawai. Tam droga oczywiście jest zamknięta, nie można wjechać na sam półwysep, ale tutaj gdzieś w dół można zejść. O, tam na skały. Co, pieseczku? Co tam? Pilnujesz drogi? Widzicie, normalnie do Nai Harn bym miała z tego miejsca bardzo blisko, ale tutaj droga też jest zamknięta. To jest właśnie ta sama, która jest e, nieczynna od jeziora. Ten cały kawałek. Molo w Rawai niestety też zostało zamknięte. Kiedyś tam sobie chodziłam po prostu i obserwowałam, jak lokalni łowią ryby, a teraz dzieci sobie tutaj grają w piłkę przed bramkami. Myślę, że lokalci i tak tam wchodzą i łowią dalej, no bo gdzie mają to robić? Ale dziewczyny kopią, co? Proszę bardzo, proszę.
Słuchajcie, Tajlandia to bardzo duży i zróżnicowany kraj, a ja jakby swoje obserwacje będę opierać na tym, co widzę tutaj na Phuket, bo znajduję się w części południowo-zachodniej kraju. Więc słuchajcie, tutaj najwyższy sezon trwa mniej więcej od listopada do lutego. Wtedy jest tak zwana pora chłodna, ale to nie znaczy, że jest chłodno, absolutnie. Wtedy po prostu nie ma zupełnie deszczu. Temperatura wynosi codziennie trzydzieści stopni, więc jest to idealny czas, żeby przyjechać do Tajlandii, zwłaszcza wiecie, to jest taki wysoki sezon na Boże Narodzenie i na Nowy Rok, ale wtedy są też najwyższe ceny niestety. Później mniej więcej od marca do maja, czyli do teraz, trwa taka pora gorąca, która charakteryzuje się tym, że już ta temperatura idzie w górę, jest bardzo sucho i to się staje trochę takie mniej, wiecie co, przyjemne, chociaż dla mnie te upały to nie jest żaden problem. Ale od maja i czerwca przychodzi, wiecie co, no niestety pora deszczowa, zaczynają się takie miesiące, mniej więcej sześć do przodu, kiedy jest niski sezon, ceny są niższe oczywiście wszystkiego, jest bardzo mało turystów, no teraz oczywiście prawie nie ma wcale, wiecie dlaczego. Ale wiem, że niektórzy też odwiedzają Phuket na przykład w lipcu czy w sierpniu i wtedy, no wiecie, też mają trochę deszczu, ale to nie jest najgorsza pogoda. Najgorsza jest mniej więcej właśnie w maju i wrześniu, wtedy tych opadów jest najwięcej. Jeżeli chodzi właśnie o porę deszczową, to wiecie co, ja myślałam, że jednak te deszcze będą takie ulewne i bardzo krótkie i za chwilę będzie wychodziło słońce, że jakoś nie będzie to uciążliwe, a ostatnie dni pokazały, że jednak tak nie jest, że na przykład zdarzało się tak, że padało od samego rana, wiecie, wstaję, patrzę za okno, chcę coś robić, a tu leje, leje, na przykład do trzynastej, czternastej jest ciemno-szaro, yy, <laughs> więc naprawdę nie było przyjemnie. Wiecie co, ja rozumiem, że niektórzy na przykład z Was chcieli zobaczyć, jak wygląda taka pora yy, i dla niektórych może być to plus, że jest mniej ludzi, że jest tak bardzo, wiecie, nie wiem, rzeźko, tak? Ale z drugiej strony pomyślcie, jeżeli macie yy, urlop zaplanowany, na przykład tydzień, dwa, no powiedzmy dwa, tydzień to za mało tutaj, yy, to mogą się Wam plany pokrzyżować, bo wycieczki nie będą kursowały yy, przez pogodę, różne rzeczy się, rzeczy się mogą zdarzyć, więc pomyślcie o tym. Właściwie w całym kraju teraz pada, ale najmniej jednak będzie tych opadów w części południowo-wschodniej, Koh Samui i tamte wyspy właśnie w drugiej zatoce. Tam też mniej więcej co drugi, trzeci dzień będą jakieś opady z tego co widzę, ale jednak ta pogoda będzie bardziej taka znośna i przyjemna zdecydowanie na urlop, więc jeżeli planujecie coś w maju, to już wiecie gdzie. Chociaż jak widzicie, nie jest tak, że na Phuket. Ja Wam będę pokazywać mniej więcej też nawet te złe warunki, nawet ten deszcz, tak? Ostatnio nie złapałam, bo po prostu boję się o sprzęt, no ale pokażę Wam najwyżej GoPro, bo, bo tak, no pokrzyżowało mi to różne plany, wiecie, chciałam coś robić, chciałam gdzieś jechać skuterem i nie mogłam. Miałam już wracać, patrzę tutaj z boku, a normalnie lokalny market w Rawai jest czynny. Dosyć sporo ludzi, coś się dzieje, więc zaraz Wam pokażę, co tutaj można znaleźć.
Dzień dobry, można wejść, piesku? Przy wejściu oczywiście losy na loterię. I sprawdzają każdego przy wejściu, temperatura, żelik. Wiecie co, trochę mi brakowało tych targowisk. Ale najnowszy trend teraz na marketach to maseczki oczywiście w różnych kolorach. <laughs> Sawadika. How much is for one? twenty-five baht. No widzicie, chyba jakieś trzy pięćdziesiąt. Skrzydełko kurczaka z ryżem sticky rice dwadzieścia batów. A tu można zjeść łańcuch parówek. <laughs> A tutaj jakie słodkości różne tajskie. Chyba w końcu trafiłam na tajski bimber. Ale sobie fajnie dali tutaj lampki. I chętnie spróbuję, tylko jestem skuterem, wiecie? Dobra, spróbujemy trochę. Robaki do gryzienia dziesięć batów za porcję. Mniam, mniam. Tajskie desery za dwadzieścia batów. Mleko kokosowe z takimi żelkami jest sprzedawane. Tutaj akurat nie ma zbyt dużego wyboru owoców morza, tylko na innym markecie w Rawai. No ale wam pokazuję, że też coś takiego jest tutaj na końcu. Już się wszyscy zbierają. Cebulka do kosza, wszystkie inne rzeczy i do domku. Koniec pracy. I durian w całkiem dobrej cenie, stówkę za kilogram. Ale śmierdzi. Ananaski są za trzydzieści pięć. Mango normalne trzydzieści pięć za kilogram, chociaż czasami widziałam też za trzydzieści, czasami dwadzieścia pięć. Albo takie baby za dwadzieścia pięć właśnie. Papaja czterdzieści batów za kilogram. Słuchajcie, przyznaję się, wróciłam, wróciłam po bimberek. No co, zawsze tam w mieszkaniu może stać sobie na czarną godzinę, co? Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kopunka! <laughs> Wiecie, gdzie mnie szukać oprócz YouTube'a. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję tutaj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz łapki w górze, dodajcie jakiś komentarz. I pamiętajcie, że jestem też na Instagramie marta sielska kropka p l. Tam wrzucam też relacje właściwie codziennie, więc macie wszystko na bieżąco. I pozdrawiam Was z pięknego Rawai. <laughs> Dzięki, cześć!